Witamy serdecznie, Małgosia i Puchacz Piotr. Pamiętacie naszą ostatnią zagadkę? Mieliśmy zmierzyć naszego przyjaciela jaszczura. Mhm. Pamiętacie nasze klamerki? Kto pomyślał sobie, ile potrzebujemy klamerek, żeby zmierzyć jaszczurkę aż od głowy do ogona, aż do ogona? Piotrek coś chyba pomyślał, o jakiej liczbie pomyślałeś? Że cztery klamerki, a wy jak pomyśleliście? No to sprawdźmy, ile będziemy potrzebowali takich klamerek, żeby zmierzyć całą jego długość. Pamiętajcie, że jak mierzymy długość, musimy używać takich samych przedmiotów i zaczynać mierzyć od samego początku, akurat w przypadku jaszczurki naszej, od początku głowy. No to przykładamy pierwszą klamerkę, przykładamy drugą klamerkę. Mhm. Jeszcze potrzebujemy zdecydowanie trzecią klamerkę, czwartą klamerkę i piątą klamerkę. Czyli potrzebowaliśmy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć klamerek, żeby zmierzyć całą długość jaszczurki od początku głowy aż do końca ogona. No, Piotrek się troszeczkę pomylił, a Wam udało się zgadnąć? No, komu się udało, to super. No to teraz zbieramy nasze rzeczy i mamy dla Was kolejną zagadkę. Chodź tutaj, przyjacielu, będziesz sobie siedział z nami i patrzył, jak my się bawimy z dziećmi. Zobaczcie, przynieśliśmy z Piotrkiem różne sznurki. Czy możemy ocenić, który z nich jest najdłuższy? Jak myślicie? Coś chyba trzeba z nimi zrobić. Piotrek, czy ty masz jakiś pomysł? Piotrek mówi, żeby je poukładać, porozciągać. To jest dobry pomysł. Spróbujmy. O, tutaj taki piękny sznureczek, taka wstążka z motylami. Mhm. Czy ona jest długa, czy krótka, jak myślicie? No, zobaczymy, to się okaże. Tu mamy jeszcze taki sznurek w kropeczki.
Aha, taka wstążeczka piękna, ozdobna. I co tu jeszcze mamy? Jeszcze mamy taką wstążkę różową. Porozkładamy ją, porozciągamy. O tak. Tu Piotrek, przytrzymaj mi ją, o, żebyśmy ją ładnie naciągnęli. Mhm. Dobra, i jeszcze sznurek taki żółto-czerwony. Czy my już teraz możemy ocenić, która, który sznurek jest najdłuższy, która wstążka jest najdłuższa? Czy coś trzeba jeszcze zrobić? Mhm. Trzeba przyłożyć razem końce do siebie. Ok, no to spróbujmy przyłożyć końce. Złączymy je końcami. O, i teraz będzie nam łatwiej ocenić, który jest najdłuższy, a który jest najkrótszy. No i teraz chyba już to zadanie jest dosyć proste, jak uporządkowaliśmy nasze sznurki. Zobaczcie, który sznurek jest najdłuższy. Mhm, zdecydowanie ten różowy, zgadza się. A który jest najkrótszy? Tak, zdecydowanie ta wstążka w motyle jest najkrótsza. Mhm. A teraz co z brązową yy, wstążką i co ze sznurkiem tym żółto-czerwonym? Na pewno, uwaga, co możemy o nich powiedzieć? Że sznurek żółto-czerwony jest krótszy od różowej wstążki, ale sznurek czerwono-żółty jest dłuższy od brązowej wstążki. Świetnie. A brązowa wstążka jest dłuższa od wstążki z motylami, ale brązowa wstążka jest krótsza niż sznurek czerwono-żółty. No dobrze wykonaliście to zadanie, ale chciałabym, żebyśmy zobaczyli, czy my przypadkiem u siebie w ciele nie mamy jakichś takich narzędzi pomiarowych, których możemy użyć. Jak myślicie? Możemy użyć na przykład naszych stóp i możemy zmierzyć różne rzeczy za pomocą naszych stóp. Na przykład dywan albo szerokość pokoju. Dlaczego możemy użyć stóp? Bo stopy mamy dwie i są równej długości. No to sprawdźmy w takim razie, jak myślicie, jak długa będzie ta najdłuższa nasza wstążka? Ile potrzeba moich stóp do zmierzenia takiej wstążki? No to Piotrek, ty sobie tutaj patrz i licz razem z nami i z Jaszczurem, a my policzymy, jak ja będę robić takie kroczki. Zobaczcie, jak to zrobić. Popatrzcie, stawiam jedną stopę, tak żeby był koniec stopy na końcu wstążki. Widzicie? I teraz dokładam kolejną stopę. Uwaga. Jeden, dwa, trzy i cztery.
Cztery stopy. Czyli ta wstążka miała cztery stopy długości. Świetnie, możecie się tak bawić w domu i mierzyć stopami różne przedmioty. Ale my mamy do dyspozycji różne narzędzia pomiarowe i popatrzcie, co my tutaj z Piotrkiem przynieśliśmy. Samolot, o, taki ładny, tak. I teraz chcieliśmy zmierzyć ten samolot, ale stopa nie bardzo się do tego nadaje. Zobaczcie, jakbym wzięła taką słomkę, ona też jest taka długaśna, ale możemy użyć do tego klocków. I sprawdzimy klockami, ile ten samolot ma długości. Zobaczcie, będziemy przykładać klocki od samego końca tutaj, aż do samego tutaj początku tego samolotu. Czy jeszcze klocków więcej potrzeba? Zdecydowanie więcej. No to dokładamy jeszcze klocki. Wy możecie w domu mierzyć swoje zabawki klockami, tylko pamiętajcie o tym, żeby wybierać klocki, które są takie same. A jeszcze? Jeszcze. Chyba teraz będzie ok. Chyba już będzie wystarczająco. To sprawdźmy, ile klocków było potrzeba, żeby zmierzyć taki samolot. Policzymy razem. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Strasznie długi, strasznie długi ten samolot. Dwanaście klocków długości. Ale zastanówmy się, czy my zawsze mówimy o długości, czy możemy zmierzyć też to trochę inaczej. Sprawdźmy, co my tutaj mamy. Porozkładamy naszą wieżę i spróbujmy ją ułożyć jeszcze raz. Czy my mówimy, że ta wieża jest długa, czy używamy innego słowa? Czy mówimy, że ta wieża jest jaka? Piotrek, Piotrek coś tu podpowiada. Właśnie, mówimy, że ta wieża jest wysoka. Czyli jeżeli coś nie leży, ale stoi, to mówimy już o wysokości, a nie o długości. Czyli może ktoś być niski, ktoś może być wysoki, ktoś może być wyższy niż lub niższy niż. Na przykład Piotrek jakby stanął koło tej wieży, to zobaczcie, czy on jest wyższy od wieży, czy on jest niższy od wieży.
No tak, on jest niższy od wieży, chociaż jak urośnie, to pewnie będzie wyższy. A wy jesteście teraz niżsi od waszego taty, czy wyżsi od waszego taty? No na razie jeszcze niżsi, ale może za jakiś czas, już niedługi, będziecie wyżsi. Mhm. No to teraz sprawdźmy jeszcze, kto tam się za nami schował dzisiaj. To jest detektyw Miarka. I chcielibyśmy zmierzyć jej wysokość i sprawdzić, czy ona jest wyższa od puchacza tu z drugiej strony, czy niższa. Nie możemy ich do siebie przyłączyć, porównać ze sobą, żeby stanęli obok siebie, ale możemy ich zmierzyć tym samym przedmiotem i sprawdzić, kto jest wyższy, a kto niższy. Zaraz Wam pokażemy, jak to zrobić. Mamy tu takie bardzo ciekawe narzędzie pomiarowe. Zobaczcie, to jest bardzo pyszne narzędzie pomiarowe. To jest taka orężatka w proszku. My z Piotrkiem ją uwielbiamy. I weźmiemy sobie dwie takie rureczki i pokażemy Wam, jak zmierzyć wysokość detektyw miarki. Uwaga! Wy też możecie w ten sam sposób mierzyć u siebie w domu. Jakieś przedmioty, których nie możecie do siebie przystawić, przyłączyć, możecie je mierzyć właśnie różnymi mm, takimi narzędziami pomiarowymi. Zobaczcie. Stawiam tutaj jedną rurkę na dole, żeby była równo, równo z butem, żeby to wszystko było widoczne. To może trochę poodsuwam. O, to wszystko. I teraz zobaczcie, mamy jedną słomkę i teraz do końca tej słomki dostawiam drugą, czyli już mam dwie słomki. I jeszcze znowu trzecia słomka i czwarta. Czyli detektyw miarka ma cztery słomki długości. A teraz sprawdźmy, co z puchaczem. Czy on będzie wyższy, czy on będzie niższy. Uwaga! Musimy go tu mierzyć aż od pazurków. Jeden, dwa i trzy. Czyli okazało się, że detektyw miarka ma cztery słomki długości, a puchacz ma trzy słomki długości. To kto jest wyższy? Oczywiście detektyw miarka jest wyższa od puchacza na naszym obrazku. No, bawiliśmy się dzisiaj z Wami świetnie. Mam nadzieję, że Wasze pomiary wyjdą Wam równie znakomicie jak tutaj nasze. Sprawdźcie w domu, czym możecie zmierzyć. Pamiętajcie, że te narzędzia pomiarowe muszą być takie same. Jeżeli mierzycie jakieś długie przedmioty, no to warto wziąć długą jednostkę, na przykład słomki lub takie nasze orężatki. Ale jeżeli mierzycie coś krótszego, to warto wziąć krótszą jednostkę, czyli na przykład klocki.
Ale możecie mierzyć naprawdę różnymi przedmiotami. Mogą to być łyżki albo małe widelczyki, więc możecie tutaj naprawdę stosować bardzo różne przedmioty. Ale uwaga! Jak już skończycie pomiary, to mamy jeszcze dla Was zagadkę, nad którą będziecie się mogli zastanowić. Zobaczcie, co tutaj Puchacz naszykował. Taki słoiczek i tutaj w środku są takie brylanciki przepiękne. I teraz Wasza zagadka polega na tym, żebyście spróbowali oszacować, czyli zgadnąć, ile tych brylancików tutaj jest w słoiku. A my w następnym odcinku wysypiemy je i policzymy wspólnie i przekonacie się, czy udało Wam się zgadnąć. A teraz życzymy Wam udanej zabawy z pomiarami. Pa, pa!